Program Mój Elektryk, mamy nadzieję, że zdynamizuje rozwój elektromobilności w Polsce. Oczywiście należy patrzeć na ten program jako na pewien zestaw projektów, które dopiero połączone wspólnie mogą dać tą wartość dodaną i wykreować popyt na pojazdy zeroemisyjne. Rozpoczyna się program 12 lipca od wsparcia kierowanego dla osób fizycznych. To wsparcie będzie na dużo lepszych warunkach niż to było rok temu podczas programów pilotażowych. Zarówno podniesiona jest cena maksymalna samochodu objętego wsparciem, podwyższona w niektórych przypadkach jest kwota samego dofinansowania. Będą także możliwe inne możliwości finansowe, takie jak choćby skorzystanie z leasingu konsumenckiego. Ale to, co nas szczególnie wprawia w taką nadzieję, że to będzie ten program, na który rzeczywiście my czekaliśmy już ponad 3 lata i ten program, który faktycznie przyniesie różnicę na rynku elektromobilności w Polsce, to jest to, co się wydarzy po 12 lipca. Bo kluczowe dla rozwoju elektromobilności jest wsparcie kierowane do innych grup niż osoby fizyczne, dla przedsiębiorców, samorządów, innych klientów instytucjonalnych. To jest właśnie ta grupa, która napędza rozwój motoryzacji samochodów nowych generalnie, a w szczególności to widać w obszarze zeroemisyjnego transportu. Zatem mamy nadzieję, że program, który będzie otwarty dla przedsiębiorców, dla samorządów, będzie pozwalał tym grupom korzystać z takich narzędzi finansowych jak leasing czy wynajem długoterminowy, będzie zawierał te zasady, o których już wiemy, czyli kwota maksymalna samochodu 225 tysięcy, dopłata do 27 tysięcy złotych, możliwość sfinansowania nie tylko samochodów z kategorii M1, ale także N1, a także innych segmentów motoryzacyjnych oraz to, że będziemy mówić nie o programie, który trwa jeden miesiąc, tylko trwa lata i my pracujemy na wniosku zamkniętym, czyli kierujemy się do instytucji wtedy, kiedy już samochód mamy zakupiony, zarejestrowany, ubezpieczony i ta dopłata na nas czeka. To mamy nadzieję, że ten pakiet zmian rzeczywiście przyczyni się do tego, żeby ta strona popytowa została na tyle wzmocniona, żeby móc rzeczywiście liczyć rejestrację w dziesiątkach tysięcy.